Witam wszystkich podwójnie serdecznie. Punkt M leży wewnątrz prostokąta ABCD. Zobacz na rysunek, udowodnij, że AM do kwadratu plus CM do kwadratu plus równa się, przepraszam, BM do kwadratu plus DM do kwadratu. Co my możemy sobie tutaj opisać? Możemy sobie na przykład tutaj puścić coś takiego, taką wysokość jakby tego prostokąta, ciach, pod kątem prostym. Ten odcineczek sobie oznaczyć jako x, ten jako y, to samo tutaj na dole. I w sumie to na razie to tyle. I teraz, jak mamy to sobie tak opisane, to możemy, kochani, tutaj napisać coś takiego. Mamy odcinek DM i teraz tutaj jest pod kątem prostym, tak? Mamy trójkąt prostokątny, tutaj też, tutaj też będzie, no i tutaj też, czyli mamy wszystko tak naprawdę. DM do kwadratu, tak, minus ten bok x do kwadratu, to musi być równy, bo ten odjąć tego do kwadratu, mamy ten bok tutaj, tak? Bez oznaczenia, ten m i tutaj, gdzie są kąty proste, tak? To tak samo musi być jak w tym tutaj trójkącie mc do kwadratu, to wynika z twierdzenia Pitagorasa, minus y kwadrat. Bo zobaczcie, czyli suma tego i tego muszą dać mc kwadrat, czyli jak od mc kwadrat odejmę y kwadrat, to będę miał tego, więc mogę je do siebie przyrównać, co nie? Oczywiście. I to samo się dzieje z kolejnymi, czyli am do kwadratu. Jak odejmiemy x kwadrat, to otrzymamy ten tutaj. I to samo będzie w tym przypadku. Czyli żeby ten kawałek otrzymać, musimy tak, od mb do kwadratu musimy odjąć y kwadrat. Oczywiście ten nawias zły tu dałem, bo tu jest pionowa, minus y kwadrat. I co najprościej tutaj zrobić? No kochani, w klamerkę i podkreślamy wszystko i odejmujemy. No i tak, dm kwadrat zostanie nam, o Jezu, nie bm, tylko dm. Dm do kwadratu, odejmujemy to, co jest pod spodem, czyli am do kwadratu. Tak jest. Co tutaj się dzieje? Minus x kwadrat odjąć minus x kwadrat, minus i minus da plus, czyli one się zredukują. No i po tej stronie tyle. No zobaczcie, jak mamy minus x kwadrat, odjąć minus x kwadrat, tak? To mamy, o Jezu, myszka mi przycina, przepraszam was najmocniej. To mamy sytuację, że jest minus x kwadrat, dwa minusy koło siebie dają plus. No i z tego wychodzi 0, redukują się całkowicie. Czyli mamy tutaj to Równa się MC, niech będzie, MC do kwadratu, odjąć MB do kwadratu, bo minus y i minus y, jak odejmujemy, to się też zredukują na tej samej zasadzie co x. No i teraz co nam zostało? MB przenosimy na tamtą stronę, czyli mamy DM do kwadratu zostaje, MB przeniesiona ze znakiem przeciwnym niż była po prawej stronie, czyli będzie plus, musi być równe MC do kwadratu plus AM do kwadratu. Co kończy dowód, kochani, ponieważ mamy to udowodnione, tylko że od końca AM to jest to samo co MA, no ale mamy, potem CM to jest to samo co MC, równa się BM, czyli mamy tutaj MB, to jest to samo, plus DM, czyli mamy. Dziękuję serdecznie za uwagę.